Ja zawsze robić tak. Podchodzić do baba w jaskinia obce plemię i wkładać badyl ona ręka. Ty trzymać, ja mówić. Ona otwierać jadaczka i patrzyć na mnie i myśleć, czy ja chcieć zjeść jej wódz. Ja oparty o ściana jaskinia mówię, jak lold być. Co? Ona pytać. Badyl długi, ja mówić i pokazać zęby. Potem patrzeć na drzewo i krzak jagoda za jaskinia. Przez mało dużo czas ja marszczę oko i patrzeć w jej oko. Ona rozumieć. Ona trochę już ruja i mówić. Taki długi twoja maczuga? A ja mówić, nie baba. Ja robić krok w stronę las. Tak długi moja stopa. Potem ja wychodzić, bo ja gadać do baba średnio dużo czas przed powrót jej wódz. Jak zawsze. Ja iść powoli do las. Nie patrzeć za tył, ja wkładać w ręce w drogi futro tygrys dzida zęby. Ona podbiec do wejścia jaskinia i patrzeć ja wiedzieć. Tajemnica człowiek iść daleko robić, a ona chcieć nowy murzaj. Homo erectus, ona myśleć. Ona nie wiedzieć, że za krzak czerwona jagoda, ja zrzucać futro tygrys pełen badyl. Gdy ona znowu w jaskinia, ona wkładać badyl, swoja jaskinia, badyl jedyne co mieć poja. Raz dzień ona patrzyć na badyl i znaleźć malunek, gdzie jaskinia oczywiście ochra drzewna, kolor badyl ciężko widzieć. Ona zrozumieć, gdzie jaskinia, oczywiście jaskinia znajomy murzaj kochacz. Ona iść do jaskinia i być uga buga, a nie chcieć. Znajomy murzaj kochacz dać ja ona poroże, co ja wieszać w jaskinia, brać z podłoga badyl nowy i wychodzić z jaskinia. Ja uga buga wil jak sra, czas rozpocząć polowanie, ja uga buga wilk jak sra. Uga, to być ja, badylarz, jeden ocalały człowiek załoga duży kanoe Lotus.